Król Lew ma taki zwyczaj, dobry zwyczaj, że czyta bajki swoim dzieciom. Pewnego wieczora jednak młode lwiątka powiedziały, że nie chcą takich bajek. Dość takich bajek, w których zwierzęta zjadają zwierzęta. Zaprotestowały i ojciec postanowił coś tym zrobić. Myślał, myślał, myślał i wymyślił. Ogłaszam konkurs dla kucharzy na potrawę, która smakowałaby jak mięso, ale mięsem nie była. Jako nagrodę główną król lew postanowił dać zwycięzcy stanowisko nadwornego kucharza. A do jury zaprosił największych łakomczuchów, drapieżców. Wyobraźcie sobie, że zaprosił rekina, wilka, hienę i sam już nie wiem kogo jeszcze. Największych żarłocznych szaleńców. Konkurs spotkał się z bardzo dużym odzewem. Mnóstwo kucharzy się do niego zgłosiło i właśnie trudno byłoby wymienić wszystkich. Powiedzmy tylko, że zgłosił się do niej kucharz małp, który zaproponował potrawę z bananów w różnych, przeróżnych sosach śmietankowym, poziomkowym, truskawkowym. No dajmy spokój, nie wymieniajmy więcej. Kucharz ptaków polecił ziarna. No, ziarna jak ziarna, ale jak przygotowane, w jakiej oprawie, z jakimi sosami, z jakimi dodatkami. Szef kuchni ośmiornic postanowił przygotować smakołyki morza. Frykasy z glonów i wodorostów. A szef kuchni gadów polecił egzotyczne listki, pojedyncze i w całych zestawach. Jurorzy siedzieli, siedzieli, smakowali, smakowali. Bardzo, bardzo, bardzo smaczne potrawy, ale niestety chyba woleliby jednak coś z mięs. I wtedy zupełnie niespodziewanie do konkursu zgłosił się wół. Wół przygotował kanapkę, jakże kolorową, z sałatą, cebulkiem, pomidorkiem.
Podał to pięknie. Spróbowały także dzieci lwa króla. Zachwyciły się, jadły, jadły, jadły i tak im to zasmakowało, że zjadły całego woła. No cóż, natura zawsze wygrywa. Tak narodził się hamburger z wołowiny.